Panie i panowie zombiaki, jestem Mabel, a to Dipper i Stan. Razem tworzymy słynny patrol miłości Alfa!
To nie był mój pomysł!
Dawaj!
Ej, Mabel, nasze życie chyba nie są tego warte.
Piątek jest, bawimy się do rana. Nie martw się, tato, mam kieckę umówioną. Mabel, ale kaszana!
Na imprę dziś bijamy, chłopaki patrzą na nas. A my tańczymy i gości olewamy. Chłopaki się starają, to nie podryw. A! Musimy śpiewać razem, inaczej się nie uda.
Każdy to wie, chłopaki są złe.
Laski błyszczą na parkiecie. O, płeć piękna rządzi. O, w dzisiejszą noc nie zbłądzisz. O, płeć piękna rządzi. O, w dzisiejszą noc nie zbłądzisz. My królowe disco. O, płeć piękna rządzi. O, w dzisiejszą noc nie zbłądzisz. W dzisiejszą noc nie zbłądzisz.
Padnij! Dziękuję, będziemy śpiewać całą noc.
Gońcie się, głupie zombiaki. Ha, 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 ha. Panci, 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 panci!